Ojczyzna to dla mnie kraj, w którym się urodziłam i wychowałam, a także miejsce bliskie mojemu sercu. Ojczyzna to także tradycja, historia i język.
Polska to dla mnie rodzina, przyjaciele i nauka.
Polska to dla mnie najpiękniejsze biało-czerwone barwy na naszej fladze. Biel symbolizuje naszą szlachetność, a czerwień odwagę, waleczność i poświęcenie.
Polska jest dla mnie ojczyzną. Polska to moje symbole: biało-czerwona flaga oraz hymn Mazurek Dąbrowskiego. Polska to piękne krajobrazy i cudowna architektura. To Bałtyk, Tatry, Warszawa, Kraków i wiele innych miejsc. Do Polski, mojego domu, chętnie wracam z zagranicznych wakacji i podróży.
Lubię Polskę za różnorodną i piękną przyrodę, od gór, przez jeziora, aż po morze. Polska to też gościnny kraj z tradycyjną kuchnią oraz miejscami pełnymi uroku.
Polska to dla mnie szkoła, dom i boisko.
Polska to moja ojczyzna, miejsce, w którym się urodziłam i wychowałam. To kraj, w którym mogę czuć się bezpieczna i szczęśliwa.
Polska jest dla mnie miejscem wspomnień, do których zawsze będę wracała myślami.
Polska jest dla mnie ważna, dlatego z dumą patrzę na jej godło, które przedstawia białego orła w koronie. Godło to symbol naszej historii, wolności i siły narodowej, która jednoczy wszystkich Polaków.
Kocham Polskę za to, że mogę czuć się tutaj częścią czegoś ważnego i za to, że każde miasto ma tutaj swój niepowtarzalny klimat.
Polska jest dla mnie ważna, bo tu są moi bliscy, wspomnienia i tradycje, które kształtują moją tożsamość. Czuję się odpowiedzialna za jej przyszłość i chcę mieć wpływ na to, jaka będzie.
Polska to dla mnie dom rodzinny, mama, tata, siostra, brat.
Polska jest dla mnie ważna, bo tu się urodziłam i mieszkam. To mój dom, w którym mam przyjaciół, rodzinę i wiele wspomnień. Kocham jej kulturę, historię i piękne miejsca, które warto poznawać.
Czuję się Polakiem, bo kocham naszą kulturę, język i historię. Chcę ją pielęgnować i przekazywać dalej.
Polska jest dla mnie ważna, bo to mój dom. Tu nauczyłam się, czym jest miłość i tradycja. Chcę być częścią jej historii i pomagać w jej rozwoju.